I zobaczcie, witamy się z pierwszym śniegiem. Śniegiem, ja nie wiem, czy to można nazwać śniegiem. Vito, czy to jest śnieg? Chodź tutaj, Wituś. No takie coś spadło, ale śnieg. Chodź, chodź. Idziemy na spacerek. Niedzielny, jak zawsze. O, jaka wiewiórka uciekła. Chodź, chodź. Uciekła, tak. O, tam siedzi. Tam są wiewióreczki. Chodź, Vito, chodź. Chodź. Nie ma co. Nie wiem, tędy pójdziemy może, Wituś, tym razem. Chodź. Zobaczymy, jaki tu śnieżek. Vito biega. Jak widać, ubrał się. Teraz chyba co niedzielne filmy wstawiamy, Vito. <laughs> Z niedzielnego spaceru zawsze. O, tutaj ślady. Nie byliśmy pierwsi, jak widać w parku, chociaż jest raniutko. Chmury są strasznie, szaro jest, bo będzie dzisiaj sypać ponoć. Śnieg albo śniegodeszcz, tak, Vito? Będzie sypać? O, Wituś tu drepcze, tu jego małe stópeczki, o, się odbijają. No, idziemy, chodź, chodź. Tutaj takie, o, taka pogoda. I ruszamy na przygodę. Na spacerek z Wituśkiem. Vito biega od jednego śmietniczka do drugiego. Tu idziemy, Vito, chodź. Tu pójdziemy, tu są ładne te. Tu jest ładnie. Chodź, chodź szybciutko, chodź. O, tu jest fajnie. Tu jest fajnie, zobacz. Tu są jeszcze te dekoracje. No. Ładnie tu jest. O, tu są jeszcze dekoracje ze światełek. Wieczorem to się świeci. Niestety nie można przyjść z pieskiem, więc nie nagramy, bo ja wszędzie chodzę z Wituśkiem. Tak, Vito? Chodź. Chodź, chodź, idziemy. O. Jak poznajecie, to jest nasz ulubiony park. Ulubione nasze, o, trawy. Ja tak idę, więc trochę nie mam stabilizacji. Biegaj, Witusiu, chodź, chodź. Biegamy. <laughs> O, tu się światełka świecą. Jeszcze, o, widać. <laughs> Widać, jak się świecą fajnie.
Tu można do środka <laughs> zajrzeć. Światełka są. Chodź, Witusiu, chodź. O, tu pójdziemy, chodź, chodź. Chodź tutaj, tak, tu. Tu teraz, o. Twoje łapeczki. <laughs> A Vito jak to Vito, chodzi i tylko, o, węszy. Jak to widać, Wituś to bez zmian. U niego jest bez zmian. Więc my ruszamy dalej i tak będziemy chodzić. Co tu będę dużo mówić? Będę nagrywać migawki, jak będą jakieś zaśnieżone, o tak jak tu. O, zrobię mój odcisk. Pyk. Jest. Chodź, Vito, idziemy, chodź. Vito, lubisz śnieżek? Vito węszy w śniegu. Nie lubisz? Czy lubisz śnieżek? Jak widać ma kubraczek, którego nie lubi. Powinnam mu kurteczkę już zakładać, bo jest trochę chłodno. Nie ma mrozu, ale jest chłodno. To lecimy, Wituś, dalej? Będę dla Was nagrywać i wstawiać jakieś momenciki. Wituś biega od drzewka do drzewka. To jest jego zajęcie, tak Vito? <laughs> Jak widać w taką pogodę z samego rana park jest pusty. <laughs> Haha, z czego my się cieszymy z Witusiem. Są tylko takie osoby jak my z pieskami, ale nieliczne. Vito, ja tam nie idę, chodź tu, chodź. Tu idziemy. Tu idziemy, chodź. Tak, tu. Tu, bo ja muszę iść do śmietnika, bo już mam tutaj twoje, że tak powiem, wiadomo co. O, fujki. Fujki trzeba wyrzucić. I tak z godzinkę pochodzimy z samego rana na rozgrzewkę. Przed śniadankiem. Spacerek. Tak, Vito? Chyba że nas wypędzi śniegodeszcz, bo na pewno to nie będzie z tego śniegu, bo po prostu jest za ciepło.
Patrzcie, ile liści spadło. Wow. Vito lubi buszować w tych liściach. Ja nie przepadam, jak on buszuje w tych liściach. Bo ja tam nie wiem, co tam jest pod tym liściowiem, ale on to uwielbia buszować. O, jak słychać teraz. Słyszycie? Już właśnie się wszystko rozpuszcza. O, i słychać kropelki. Pada deszcz. Chodź, Vito, zobaczymy, czy jest zamarznięte jeziorko. <coughs> Przepraszam. O, tak. To lubisz najbardziej, rozwalać te liście, co? No chodź zobaczyć, czy jest jeziorko zamarznięte. Idziemy zobaczyć? No, idziemy zobaczyć, czy jest jeziorko zamarznięte. To nam powie, jaka jest temperatura prawdziwa. Bo ja to jestem ciepło ubrana, to nie czuję. Chodź, Witusiu, chodź. Chodź, malutki, chodź, idziemy zobaczyć jeziorko, tak! <laughs> Ty wariatunciu, ty. O, tam gęsi poszły. Widać? O. Tam gąski sobie poszły. Wituś tu jest. Wito, zostaw. Fujki, fujki to są gęsi. Gęsi po sobie nie sprzątają. No i idziemy zobaczyć jeziorko. Muszę tylko uważać, bo tam są te światełka wszędzie porozkładane, żebym ja się nie wywróciła. Co prawda buty dzisiaj założyłam dobre, ale idziemy zobaczyć. Wituś, tu idziemy, chodź, wróć. O tak, dobry pies. <laughs> Wito z całą alejką chciał iść. O, tu są te śliskie światełka. Idziemy zobaczyć, jak jeziorko wygląda. Chodź, Wito, chodź. O, tu jak widzicie jeszcze trochę śnieżku. Trochę. Tu idzie Witold. Tu są wszędzie te światełka porozkładane, więc jest wszystko po... Ale jak widać... O. Co, Witusiu? Nie, nie, idź do wody, do wody nie. Cio? Nie zamarznięte? Nie? Jak widać, jeziorko jest niezamarznięte. Kaczuszki sobie pływają. No tam jakaś taka malutka tafla. Chodź tu, Witusiu, chodź. Chodź, bo one wszystkie się spływają, patrzcie. Wito, zobacz, jak płyną. One myślą, Wituś, że my im coś damy, zobacz. O, nie ma jak nawet nakręcić. Wituś, one myślą, że my im damy coś. One są głodne, zobacz. Słuchajcie, te wszystkie kaczki tutaj do nas idą, bo myślą, że my im coś damy. A my nic nie mamy, kaczki. Kaczki są, jak widać. O, kaczki. Tam za Witusia, widzicie, jak się skradają? Są kaczki, łabędzie, gołębie tam są.
I się skradają do nas i myślą, że Wituś coś im przyniósł. A Wituś im nic nie przyniósł. Wituś, dlaczego ty im nic nie przyniosłeś? Witula? Czemu im nic nie przyniosłeś do jedzenia? Powiedz. No, nic im nie przyniósł. <laughs> One przyszły tu do nas i stoją. Ale dobry dystans zachowały. Tak, Wito? Jak? Mówić? Kaczki? Kaczki. Uuu. <laughs> Co ty? <laughs> Wito, ty wiesz, że one się skradają za tobą. Witold. A Wito, jak widzicie, ma taki kubraczek. Co prawda widzę, że kubraczek już się robi mokry, więc na taką pogodę trzeba zakładać tą kurteczkę nieprzemakalną. Tak, Witula? Idziemy? Idziemy, bo kaczki się skradają. Myślą, że im coś przyniosłeś. Idziemy. Tak, o, Wito już nie chce czekać na kaczki. Wito już tutaj. <laughs> A kaczki tutaj, patrzcie, wszystkie się zeszły. Wszystkie przyszły. Co chciałyście? Wito, co one chciały? Powiedz. Wito? Wituś, co one chciały? Jeść? Tak jak ty. Ty też pewnie chcesz jeść. Wito też chce jeść. Śniadanka szukały. Pa, kaczki. Żegnamy się z nimi, tak? Robimy bye, bye, bye. <laughs> Idziemy, Wito? Od kaczek? Idziemy. Chodź, idziemy. Kaczki nie interesowały Witusia. <laughs> Idziemy dalej. I idziemy zobaczyć, Wito, drugą wodę, tak, Wito? Chodź. Tu idziemy, słuchajcie. O, tu są gęsi. O, tutaj to jest ich dużo. Zobacz, Wituś. Chodź. Tu jest ich dużo, tylko zostaw. Nie wolno gonić, Wito, zostaw. Tak, o. Tu są gąski. O, tu są gąski. Wszystko jest pogrodzone, no bo to jest festiwal świateł. Poczekaj, Wito, ja sobie nagram gąski, jak idą. O, a tu idą po śnieżku. Uciekają. Do wody, gąski, do wody. A Wito biega tutaj. Wito wszystko jak zwykle. Co musi zrobić? Zaznaczyć. Ach, nie będziemy nagrywać. A tutaj namioty. To słuchajcie, to są właśnie od światełek takie kamuflaże. No chodź, idziemy. Idziemy sobie tu zobaczyć. Tylko Wito, tam nie podchodź za bardzo. Tu idziemy zobaczyć, tam są te gęsi. Tu jest jeziorko. I nic nie jest zamarznięte. Wito, tam nie, bo jak wpadniesz, to ja z tobą.
O, to jest pomościk. Nie wiem, gdzie on się tam pcha. Ja nie wiem. <laughs> Witek, gdzie ty się tam pchasz? Ja tam się nie pcham. Witek, jak widać, lubi być riski, a ślisko jest jak nie wiem na tym. Bo to jest takie... <laughs> Co ty, Vito, robisz? Co ty kombinujesz? To jest śliskie, ja tam nie wchodzę. Co ty kombinujesz? Jazda na lodzie. Widzicie, jaki to się... O, to jest dla kaczek bardziej. Gdzie ty tam latałeś? Ty, chłopie. O, tu trochę więcej śnieżku zostało, co? To jak widać, o, jest trochę śnieżku. I jest i Witold. Witold! Chodź tutaj, pokaż. Uszy masz jakieś brudne, muszę mu wytrzeć. O, tak, tak, ojajajajaj, tak, tak, wytarliśmy. Co ty tam wchodziłeś? Na pomost? Na pomost wlazłeś? Tak? Na pomost nie, tu po trawie możesz pobiegać, o tu, po tym śniegu. Vito, lubisz śnieg? Vito, lubisz śnieżek? <laughs> Chyba lubi. Patrzy, na wszystko się odbija od tego białego. Vito, wszystko się odbija? <laughs> Chodzi, co? Ale nie podchodź tak, ja chciałam nagrać coś. Ciężko się z nim, słuchajcie, nagrywa, bo on zawsze podchodzi o tutaj tak pod nogi, pode mnie. Idziemy dalej pochodzić. Ale jak widać, o, jeziorko, tam wodospadzik, tu drugi mały, o, wodospadzik, o, tu jakieś te białe mewy, nie wiem jak one się nazywają. O, tu kaczka nurkuje, tam gęsi sobie chodzą. A tu Vito pospolity, chłopak, rzepy chce chyba sobie. Vito, co ty w rzepy weszłeś? O, tu widać, zobaczcie, rzepy. Vito w rzepach. Vito, w rzepach jesteś? Gdzie on jest? O tu, Vito rzepak. <laughs> O. O, i doszliśmy do kawiarni już. I zobaczcie, tutaj nawet, to jest chyba kardynał, czy tam biskup, nie wiem. Musiałabym zobaczyć. Vito, poczekaj, ale już jest świątecznie przybrany. Vito, poczekaj. O, Vito tam z tyłu. Tu zaraz zobaczymy, któż to jest. O, poczekajcie. Opa. Oj, oj, oj. A, dobrze mówiłam. Jest to kardynał. O, kardynał. O, to jest kardynał. Widzicie? O, tylko coś dotknęłam. Już jest. A, zobaczcie. Całą rękawiczkę. Nie mam dobrej rękawiczki do takich rzeczy. Jest tutaj. Pyk. A, tutaj jest ten mały kardynał. Co on ma, Witusiu? Wito patrzy. Co on ma? Co on ma?
Witusiu, co on ma na szyi? Zmienił się, bo Vito zna wszystkie elementy. I jak zobaczył, że kardynał ma. Co Witusiu tu ma kardynał? Zobacz. Tu ma ładne gwiazdki. O, jakie ładne. Tak? A, Vito, co ty tam robisz? Oczyszczasz pomnik? <laughs> Pić ci się chce pewnie. Pewnie tak, chce mu się pewnie pić. Idziemy dalej. I jesteśmy w kolejnej części. I zobaczcie. Tu jest Witold. Witold! Witold, Witoldowski. Kolejna część parku, jak widać. Już trochę czasu minęło, już resztki śniegu tutaj. Witek eksploruje resztki śniegu. A tak to wszystko już całe zielone się robi. Tak, Vito? Ale Vito widać tutaj, tą satysfakcję, patrzcie. Jak on węszy. Jak on tu węszy. Witold, co ty robisz? Powiedz, węszę. Patrzcie. Z bliska go spróbuję nagrać. O, i tak właśnie będzie chodził. I tak mógłby dla niego spacer wyglądać non-stop. Mały chrumek. By tylko chrumkał. O, i tak chrumkał. Co ty tam, Vito, szukasz? Trufli? O, tracimy ostrość, Vito, bo... No i widzicie, i tak będzie szukał i szukał. No chodź, chodź, pójdziemy trochę. Chodź. Więc nasi drodzy widzowie, spacer z Witusiem to właśnie jest, o, i tak. Zostaw. Wszystko musi, każdą nową jedną rzecz w parku. Wszystko wywęszy, wszystko. Tak? Wszystko musi sprawdzić. No bo on zna dobrze ten park. A tutaj ta polanka to już w ogóle, to jest jego królestwo. I odczytuję wszystkie wiadomości od swoich kumpli. Tak? O, i poszedł. Tak. Ale coś przeszukujesz. Ale coś przeszukujesz. Węszycielu. Ale nie wchodź mi pod kamerę, węszycielu. Chciałam nagrać, jak ty węszysz. Okej, dobra, niech on sobie powęszy. Łączymy się za jakieś parę chwil. O, idziemy teraz z Witem. Trzeba uważać. O, Wito już wybrał łatwą ścieżkę. O, po ruinkach pochodziliśmy.
Tak, Vito? Tutaj też Witek węszy przygodę. Węszysz przygodę? <laughs> Tutaj jeszcze wśród ruinek jest śnieżek. Tak, Vito? Idziemy. Tak fajnie. Taka mgła się unosi. Chodź, Witoś, idziemy. I co, Wituś, będziemy się żegnać, tak? Wituś, będziemy się żegnać? Tak, Witek tu będzie dalej węszył. Nie będziemy was zanudzać naszym spacerem. Dalej będzie mi pomagał w łapaniu Pokemonów, bo to jest mój buddy. Mój buddy wężyciel. Może tam znalazłeś coś specjalnego? Ach, lubi w tych ruinkach tu węszyć. I idziemy dalej na spacerek. Taki to poranek dzisiaj. No nieładny, nie można powiedzieć, że to jest piękna pogoda, jak widzicie. Pogoda nie jest zbyt piękna, ale Wituś się cieszy. Biega radośnie od jednej ruinki tutaj do drugiego kamyczka. Węszy i węszy. Tak, Vito? Tak, jemu to wsio ryba. Więc my idziemy dalej na łowy i się żegnamy. Vito, powiesz bye bye? Vito, powiedz bye bye do wszystkich. Powiedz bye! No, Wituś już jest gotów na dalszą eksplorację parku. Tak? <laughs> Oj, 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 oj. Co ty jesteś gotowy? Powiedz. Co jesteś gotowy? On już tak. Idziemy, powiedz, tak? Idziemy? Tak? Idziemy. Chodź, Witoldo. Coś tam. Jak ja tylko ukucnę, to on już myśli, że coś dostanie. O, patrzcie, ukucnę. Na razie się zajął na szczęście. O, na razie się zajął. Ale teraz już, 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 już. Już musi swoje. <laughs> Biegamy dalej. To żegnamy się, kochani, z wami. Do zobaczenia. Nasz spacerek będzie dalej kontynuowany. Będziemy łapać Pokemony. Vito będzie biegał. I tak, miłej niedzieli życzymy wszystkim. I super tygodnia nadchodzącego. Bye, bye.